Witam wszystkich. czwartego maja. Pierwszy lot konkursowy. sto trzydzieści siedem kilometrów. Poszło na lot czterdzieści pięć sztuk. Na razie czekamy na wypuszczenie. Mamy godzinę ósmą w tej chwili, nie mamy informacji. No ale no, tak jak widzicie, pogoda nas nie rozpieszcza dzisiaj. Wiaterek się zerwał, więc czekamy na start i dla wszystkich dobrego lotu. No, jak widać, pogoda się wcale nic nie poprawiła. Wiatrzysko dosyć mocno się zerwało. Gołąbki puszczone o godzinie dziesiątej. Mamy godzinę jedenastą dwanaście. Na pierwszych gołębnikach się już gołąbki pojawiły, czyli prędkość też w miarę dosyć sporą mają. To sto trzydzieści parę kilometrów, a godzinę dziesięć czy piętnaście siadały. Więc zapowiada się ciekawie. Widzę, wysoko idzie jedna paka, druga paka. Więc zobaczymy, może i coś u nas poszły gołębie dalej, ale to nic z naszych. Więc czekamy, aż coś usiądzie. I u nas. Dobry lot dalej. Pierwszy gołąbek. A może i nie. Nie. Robi kółko. Raczej mój. Tak. No, pierwszy lot. Zobaczymy, jest jeden, może zaraz coś ściągnie. Jest samczyk pierwszy. Mamy pierwszego. Kamera. Jedna sztuka siedzi. Następne. Wszystko przewiało. Idą od Pruszkowa. Dwa, trzy, cztery. Wszystko przewiało Pruszku City. Cztery sztuki mamy. Siadać, dzieciaczki. Widać, niezmęczone.
Jeszcze kółeczko. Jedno usiadło. Drugi. Jeden nie mój w takim razie. Ten też podejście jeszcze. No, trochę przepłoszone. No wchodzić, chodźcie, chodźcie. Jest następny szósty. Uch, jak to zwykle po pierwszym locie, w koszowaniu. No ale nie do gołębnika. Chodzić. O. Tu jest gołębnik. Chodzić. Jest następny. Siódmy. No. Coś tam siada. Jest kolejny gołąbek. Dobrze, że siadają ładnie. Fajnie ich na lot. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć. Fajnie siadają. No, dwa chyba nie moje, bo widzę poszły dalej. No, trochę im się kabinka pierwszy raz. Nie było czasu na próbne w tym roku nadawanie. Następne podejście i następne.
Część tu gołąbków wchodzi. Zaciemniane były w jednym gołębniku, niezaciemniane w drugim. Dwa poszły do przodu. Minutka minęła. Następne widziałem dwie czy trzy sztuki. Są trzy następne. Mamy w tej chwili dziewiętnaście gołębi. I tu jest trzy, dwadzieścia dwie sztuki. A było około czterdzieści chyba osiem zakoszowanych z tego co pamiętam. Nie wiem, koledzy mi koszowali. Nie było możliwości się samemu zakoszować. O i tu jest chyba albo moich pięć, nie, to z sąsiada jakieś gołąbki, więc czekamy dalej. Bomba następna, minęło dwadzieścia sekund dosłownie. Wysoko strasznie gołąbki przychodzą. Aż nie mają siły, no ale widać, jak wiatr dopierdziela, strasznie mocny dzisiaj wiatrzysko jest. Słoneczko, o, jeszcze parę minut było tak. Słoneczko się właśnie przebiło. Wiatr w porywach ma pięćdziesiąt parę kilometrów na godzinę. Więc też widać, jak te gołąbki trochę dzisiaj przewiało, to musiały popracować. A ten jeszcze sobie krąży. Ale jest no to następny też. Wszystko przewiało. Idą z drugiego z kierunku, przeleciały gołębie i to sporo przeleciały. Więc są kolejne dwa. Podejście numer piętnaście się śmieje. Bo chodziły tyle. No jeszcze kółeczko. Ale może to nie mój być. O, ten już skoczył. Przyłożenie. Nie, jeszcze kółko. Dobrze, pierwsze koty za płoty, jak to mówią. O, następny doleciał. Przyklepał. Słoneczko teraz wyszło.
Wiatrzysko, jak widzicie, masakryczne dzisiaj. Siadają wreszcie. Jeden, dwa, trzy, cztery usiadły następnie. Więc zobaczymy, jak to dalej będzie. Gołąbki po locie się zleciały. Czterech sztuk brakuje nam z tego lotu. Właśnie trzeba je troszkę podkarmić. W jednym przedziale parę sztuk. I w drugim przedziale też dokarmimy gołąbki, niech sobie podjedzą. No i co? czterdzieści pięć sztuk zakoszowaliśmy. O, tu jakaś sztuka doleciała. Bez tipesa. No tak jak mówiłem, czterdzieści pięć poszło na lot. czterdzieści jeden było na zegarach. Jeszcze jedno doleciało. Bez tipeska już widzę. Ktoś się zaopiekował. Więc nie ma tragedii. Za tydzień sto osiemdziesiąt, więc miłej zabawy dla wszystkich dalszej i dobrego lotu.